Po 2 tygodniach dostaliśmy nowy update w brookhaven RP. Dodali nam nowy budynek, czyli cukiernię, dwa nowe itemki związane właśnie z cukiernią i zmienili nam też itemki donata, muffinki i ciasta w ten sposób, że po prostu możemy je teraz kolorować, zmieniać ich kolor. No i dodali nam też trzy nowe rowery, z czego dwa są darmowe, a jeden jest za premium. My sobie sprawdzimy wszystko, co dodali, także oglądajcie koniecznie do końca, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. Filmy są każdego dnia, także warto subskrybować, aby po prostu ich nie ominąć. No i przechodzimy do tego update'u. Myślę, że możemy sobie zacząć w sumie od roweru. Myślę, że tak będzie najlepiej. Okej. Faktycznie mamy te trzy nowe rowery. Ja sobie jeszcze wejdę może z mojego drugiego konta, żeby zobaczyć, bo widzę, że te rowery są w ogóle kilkuosobowe, patrzcie na to. I to jest rower numer 1, ten właśnie pierwszy taki darmowy. Jego już widzieliśmy na przeciekach z update'u, ponieważ mieliśmy jakieś tam przecieki kilka dni właśnie przed update'em i właśnie na jednym z tych przecieków był taki właśnie rower, który jest na dwie osoby, jest on taki mega długi, jak taka limuzyna rowerowa, można powiedzieć. Ja już sobie tutaj idę z mojego drugiego konta, usiądę sobie tutaj na tyle i tak to po prostu wygląda. Możemy sobie jeździć w dwie osoby i wtedy dwie osoby po prostu jakby tutaj pedałują. Widzę, że też dziwnie się jakby jeździ, bo jest takie opóźnione trochę sterowanie. Ja klikam w tym momencie i to dopiero teraz skręca. Jest takie pół sekundy opóźnienia, można powiedzieć. Ale generalnie rowerek bardzo fajny, możemy też zmieniać jego prędkość i oczywiście kolor. No tak jak po prostu w każdym tym naszym pojeździe małym. Ogólnie ten rowerek mi się bardzo podoba i to jest naprawdę spoko. A właśnie, bo słyszałem jeszcze, że jest taki jeden błąd, że jeżeli osoba kierująca rower jest mała i weźmie sobie właśnie ten rowerek, a druga osoba, która jakby sobie usiądzie na tyle, jest duża, to wtedy jest jakiś błąd, że już w ogóle jest strasznie opóźnione. Okej, faktycznie jest opóźnione. No to jest zdecydowanie błąd, bo ja klikam w tym momencie, o właśnie, i to jest dosłownie taka sekunda opóźnienia, zanim on skręci i się ruszy i tak dalej. To więc ogólnie ciężko jest tym sterować i to jest niefajne, no bo w sumie jednak jest to ten rower na dwie osoby, a kiedy mamy dwie osoby na nim, no to ciężko się po prostu steruje, więc no nie powinno tak być zdecydowanie. No ale dobra, w ogóle <laughs> wziąłem sobie do pomocy biedaka, możecie dla niego zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem, bo zobaczcie, jaki on jest smutny. Zwykły biedak, dajcie mu chociaż łapeczkę do góry, będzie zadowolony. Dobra, lecimy dalej. Drugi rower, który jest za darmo, wygląda w ten sposób. Czekajcie, ja się muszę powiększyć. A, już jestem powiększony, dobra, bo ten rower mi się jakiś taki mały wydawał, ale to chyba przez to, że tamten był po prostu taki ogromny. I ogólnie to jest taki rower właśnie z koszykiem taki. Możemy zmieniać kolor koszyka czy roweru. Koszyka, okej. Więc to w sumie spoko, spoko taki rowerek. On jest też oczywiście za darmo. I zobaczmy, jak to wygląda, kiedy jakaś osoba właśnie tutaj do nas wsiądzie. Wow, okej. Obróciło mnie, ale możemy jechać. Ej, co jest? Strasznie się ciężko jeździ. Znaczy, no jest ogólnie niefajnie. Ja teraz w ogóle mam najwyższą możliwą prędkość, a kiedy mam dwie osoby na tym rowerze, to się strasznie wlekę, a oprócz tego sterowanie jest bardzo opóźnione i dodatkowo ten rower mi sam w losowych momentach skręca, więc no to jest akurat błąd jakiś, przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest błąd, no bo tak raczej nie powinno być. Mam nadzieję, że oni to zmienią oczywiście, bo patrzcie, jak szybciej jeżdżę, kiedy jestem po prostu sam. No a tutaj w tych rowerach nie chodzi o to, że jeździć po prostu samemu, tylko chodzi o to, żeby jeździć właśnie ze znajomymi, bo po to powstały te rowery, żeby one były na kilka osób. No ale dobra, niech będzie. Teraz to ja się spróbuję przewieźć, uwaga. O, dobra, i tutaj już to wygląda w sumie normalnie, kiedy jeździmy. Tam jest tylko dla kierującego to jakoś dziwnie wygląda, no ale dobra, spoko. Przejdźmy sobie do kolejnego rowera, który jest w ogóle za premium i Wow, co to jest? Ej, czekajcie, bo w sumie każdy taki mały pojazd, typu ta hulajnoga, typu deskorolka, to jak go zespawnujemy, to od razu się na nim pojawiamy, co nie? A to jest jedyny rower właśnie z tych mniejszych ogólnie pojazdów, to jest jedyny właśnie taki mniejszy pojazd, który po prostu się spawnuje, nie tak, że my od razu, wiecie, po prostu na nim siedzimy, co nie? Więc to jest po prostu pojazd, to nie jest już liczone jako mały pojazd, tylko normalny, patrzcie, samochód. My nie możemy jeździć 200 na godzinę, wszystko tutaj sobie upgrade'ować i tak dalej, tam jest, to jest akurat spoko. I to jest w ogóle rower na ile osób? Na 6, chociaż nie, czekajcie, na 7, bo jeszcze tutaj widzę, że można usiąść, nawet jest takie bonusowe miejsce, a na tym można usiąść, na tych kołach, uwaga, na tym nie. I na tym nie. Dobra, więc jest 7 miejsc po prostu. Tam w sumie to nie wiem, czy jakiś pojazd ma większą liczbę miejsc, wydaje mi się, że nie. No to jest ogólnie spoko. Weźmy sobie w takim razie, ej, możemy nawet turbo wziąć, co jest grane. Więc to nie jest do końca taki rower, tylko faktycznie taki samochód. Tutaj nam się pojawiło teraz turbo, a dajmy sobie prędkość 200, czyli maksymalną i zobaczymy, jak teraz będziemy jeździć. Wow, jak moje nogi szybko pracują, co jest? Ej, dobra, to jest przesada. Nie no, tak szczerze, to akurat fajne to jest. Bardzo dziwny ten rower. Patrzcie, jak moje nogi szybko zasuwają, co jest grane? Niesamowite to jest. Dobra, generalnie bardzo, bardzo fajne. Możemy też zmieniać kolor tego rowerku, więc no to jest oczywiście na plus, wiadomo. A właśnie, jaki jest klakson? Czekajcie, ja wam to podgłośniłem, ale to jest strasznie ciche, strasznie ciche. Nawet na największej głośności jest ciche, ale słuchajcie tego. Słyszycie to? Ja tutaj klikam to F i wtedy jest jakby dzwoneczek, ale on jest strasznie cichutki i króciutki dźwięk, tak więc no to akurat dziwne, że tak dziwnie to zrobili. Ale fajnie, że zadbali o to, że po prostu nie jest tutaj zwykły klakson, tylko właśnie jest taki dzwoneczek. Dobra, co my jeszcze możemy robić? Możemy puszczać muzykę. Ogólnie jest to zwykły właśnie pojazd w sumie, to nie jest taki, wiecie, taki z tych mniejszych, tylko zwykły pojazd, wow. <laughs> Dobra, wygląda to ciekawie, możemy sobie tutaj wszystko robić z tego, co widzę. Okej, klaksony nie działają. A dobra, widzowie, odkryłem, jak działa ten dzwoneczek, słuchajcie tego. Musimy przytrzymać i wtedy jakby ten dzwoneczek dzwoni. O, może to słyszeliście, on jest strasznie cichy, nie wiem dlaczego, no ale jest. Ale dobra, mniej więcej tak to działa, więc w sumie spoko. Można nawet zmieniać swoje koła po prostu, swoje felgi i tak dalej. Możemy też podnosić po prostu nasze zawieszenie albo je obniżać. Wow, jak obniżymy, to wtedy nasze koła się wbijają w kołpak, więc no to akurat dziwne. <laughs> Ale dobra, generalnie spoko, no nie licząc tamtych błędów właśnie, które mam nadzieję, że zostaną naprawione, że jeżeli właśnie jeździmy sobie na rowerze, to jest takie dziwne sterowanie przy dwóch osobach, no ale mam nadzieję, że to naprawią i że to po prostu nie będzie przez cały czas. Dobra, lecimy teraz zobaczyć sobie na cukiernię, ponieważ jest nowy budynek, znaczy no nie do końca taki nowy, bo on jest po prostu na miejsce lodów. Jak widzicie, tu są stare lody, tutaj chyba nic nie zmienili z tego, co mi się wydaje, no nie, jest to po prostu stary, klasyczny, o nie, nie do końca. Nie jest to stara, klasyczna lodziarnia, ponieważ tutaj dodano nam milkshake'a, którego wcześniej nie było. No w sensie taki itemek już był, ale z tego, co pamiętam, do lodziarni nie można go było wziąć, więc taka malutka zmiana z tego, co widzę. I jedyna też zmiana to jest to, że po prostu w rogu nam dodali, że możemy sobie to też zmienić na, no pastry shop chyba, czyli po prostu cukiernia, więc możemy sobie tutaj nacisnąć i zamiast lodziarni nam się robi cukiernia. Ej, jak ona się szybko w ogóle zrobiła, co jest? Nie ma żadnego ładowania ani nic, więc ogólnie spoko, bo widać, że tutaj gierka szybciej działa. No i tak to ogólnie wygląda, no bardzo fajnie, takie słodziutkie to jest, takie dosyć cute to pomieszczenie ogólnie. No i co my tutaj mamy? Wszystko jest takie różowe, tu mamy Ladę. I mamy babeczki, okej, więc to jest właśnie nowy itemek, jeden z dwóch nowych itemków, bo jeszcze właśnie są nowe itemki, ale to może zaraz do tego przejdziemy. Tak, co my jeszcze mamy? Donat to już był i to było, i to było, okej. To więc tutaj mamy na wystawie po prostu jakieś słodycze i tak dalej, i tak dalej. Mamy też nowy zawód, czyli po prostu cukiernik, pracownik cukierni, tak więc spoko. Fajnie, że tutaj po prostu nie zapomnieli dodać nowego zawodu, bo często tak właśnie jest, że jak dodają jakieś nowe miejsca, to zawodu nie dodają, a teraz dodali, więc spoko. Tutaj mamy kawkę do robienia, tu jakieś mleko, ekspres i tak dalej, no po prostu fajna kawiarnia, znaczy no kawiarnia, cukiernia w sumie, nie? Tutaj mamy stoliczek, można sobie usiąść i o, ale fajnie to zrobili, patrzcie, co to jest. Taka bardzo ładna wystawa i tutaj są właśnie jakieś słodycze i chyba można sobie brać z tego. Chociaż nie, no niby można kliknąć, ale jak klikam, to nie dostaję nic, więc o, dobra, dostałem w końcu, ale musiałem kliknąć z 10 razy, więc dostałem babeczkę. Tutaj na półkach znowu jakieś słodycze, pełno słodkości, no i tutaj kolejne jakieś po prostu stoliczki, jakieś ławy i tak dalej, że można sobie było usiąść i zjeść. No generalnie fajne miejsce, myślę, że można je nieźle wykorzystać, można zapalać i zgaszać światło. No i zobaczmy sobie, jakie są te nowe itemki, bo pierwszy nowy itemek to jest właśnie ta babeczka, drugi nowy itemek to zaraz zobaczymy, bo jeszcze nie wiem, bo ja oczywiście tego update'u nie sprawdzałem, bo zazwyczaj nie sprawdzam. O, tu jest nowy itemek. O, patrzcie, mamy tą tacę, która jest na stole, która mówiłem, że jest fajna. Aha, a ta taca jest pusta, no serio? Ale to jak to? To my nie możemy... Czekajcie, w jakiś sposób pewnie da się wziąć po prostu jedzenie na tą tacę, tylko ja jeszcze nie wiem w jaki. O, dobra, musimy kliknąć na jedzenie w kawiarni i teraz jak kliknę na pączki, to są pączki, na babeczki to są babeczki i muffinki. Okej, więc teraz mamy tacę pełną po prostu jedzenia. Spoko, a my to możemy stawiać gdzieś. O, możemy na stole normalnie stawiać i tak dalej. Dobra, bardzo fajnie. I może tutaj jest też taki przycisk, że można to po prostu usunąć z tacy, więc w sumie spoko, bardzo fajnie to działa. Nie wiem tylko czemu, kiedy sobie klikniemy na tą tacę, to zawsze dostajemy tylko babeczkę, a nie, wiecie, jakiś tam na przykład pączka. O, teraz dostaliśmy pączka, dobra, nieważne. <laughs> To się jednak pomyliłem, w takim razie, no każdemu się zdarza. I są też zmiany w itemkach, które już mieliśmy, czyli możemy zmieniać ich kolory. I to jest w itemku muffinka, pączek i tort. Możemy po prostu zmieniać ich kolory, więc no tort możemy zrobić na jaki tylko chcemy, okej, i w ten sposób to wygląda, no spoko, ale i tak myślę, że po prostu najlepiej ten tort wygląda albo na biało, albo na tak lekko żółto, co nie? No bo na przykład taki, no to nie wiem, już taki ładny w sumie nie jest, ale spoko, fajnie, że dali coś takiego. Mamy donata, którego możemy zmieniać kolor i to jest akurat super, bo no to akurat potrzebowałem kiedyś i pamiętam, że tego nie było. Mogę sobie zrobić donata pod kolor mojego skina. Bang, proszę bardzo, bardzo fajnie. No i mamy też muffinkę, tylko nie wiem, jak tutaj działa zmiana koloru. Aha, że po prostu cała muffinka się zmienia. Dobra, myślałem, że te jakby niebieskie elementy, które są o tutaj, że tylko te niebieskie rzeczy się zmienią, ale się zmienia cała muffinka, więc no ciekawe w sumie. Więc to są właśnie zmiany w tych tutaj itemkach, które już mieliśmy, a zobaczymy, czy my w ogóle możemy kolorować te itemki nowe. Tego nie możemy kolorować ani nic z tym robić. Tutaj mamy z tą babeczką różne emotki jedzenia i tylko w sumie jedzenia, bo klikam tutaj F i nie mogę zmienić emotki, więc dziwne, ale niech będzie. I możemy też zmieniać jej kolor po prostu na... Aha, okej, po prostu się zmienia ten krem na babeczce.
Dobra, bardzo fajnie moim zdaniem. Te itemki też bardzo fajne. Ogólnie czekaliśmy 2 tygodnie, a nie jest to wcale jakiś duży update, bo dodali nam w sumie tylko kilka rowerów, czyli trzy. Dodali dwa nowe itemki, no i po prostu dodali nowy sklep, więc jak na 2 tygodnie czekania to nie wiem, nie jest to jakoś mega dużo. Ja mam dalej nadzieję, że wrócą update'y co tydzień na Brookhaven, no to by było po prostu świetne, bo tym bardziej, że teraz po prostu Brookhaven przejęła firma i to robi dużo ludzi po prostu te aktualizacje teraz. Nawet myślę, że w tydzień na spokojnie by się z czymś takim wyrobili, no ale zobaczymy. Oni też się muszą nauczyć robić te aktualizacje, tak więc ja uważam, że ten update jest całkiem spoko, oceniam go takie 8 na 10 przez to, że długo czekaliśmy na niego, ale jest całkiem spoko i też dwa punkty odjąłem za to, że właśnie są błędy z tymi rowerami i tak dalej, mam nadzieję, że to też naprawią. Dajcie znać w komentarzach, jak wy oceniacie ten update, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. Do zobaczenia już jutro i pa pa!